Czyste emocje i pisarka gotowa na wszystko, tak nazywamy i nazywa w ogóle świat Izabellę Frączyk, która jest naszym regularnym, etatowym gościem. Minimalne wynagrodzenie i, i Iza przyjeżdża i objeżdża w ogóle Polskę ze swoimi kolejnymi książkami. I ja widziałem na stronie wydawcy Prószyńskiego i Spółka, nie wiem, czy ta notka jest aktualizowana, moim zdaniem nie, że autorka trzynastu bestsellerowych powieści. To ile jest już tych powieści z tą najnowszą, która właśnie wkracza do czytelników na rynek?
Witam Cię, Jacku, przede wszystkim od tego zacznę. Witam również słuchaczy. No i za całe wynagrodzenie to wystarczy twój uśmiech i rozmowa tutaj z wami, bo to jest naprawdę bardzo fajne miejsce i chętnie tu przybywam. Rzeczywiście ta notatka...
Przepraszam, Michał, zanotuj to i my zrobimy z tego, jak to się nazywa? Taki, taki.
Mamy szpiega. Wszystko jest zapisane, wszystko będzie wykorzystane.
Tak, tak.
Roz...
My sobie wykorzystamy teraz w celach reklamowych.
<laughs> Rozumiem bardzo, bardzo proszę, mogę się podpisać dwoma rękami nawet.
Mhm.
Rzeczywiście notatka jest chyba rzeczywiście nie, nieaktualizowana, ponieważ właśnie oddałam w ręce czytelników moje dwudzieste trzecie dziecko.
Dwudziesta trzecia. Mhm.
Tak, więc tego już trochę jest, jest tu nawet mamy, mamy ściągawkę.
Tak.
Więc chyba rzeczywiście ktoś się zagapił i tej notatki nie zaktualizował.
Tak, tak, z tymi bio, biogramami.
Mhm.
Y, Ta, tą ściągawkę, taką reklamówkę, jeśli chodzi o, o opowieści. No ja oczywiście, jak to ja, żeby nie, żebym nie był taki zamiły, to zawsze się czegoś czepiam. Brakuje mi tutaj zestawu tytułów i informacji o, o tym, jakie to są serie książek.
No widzisz, ale ta ulotka jest, owszem, papier przyjmie wszystko, ale tak mały papier nie przyjmie tylu tytułów i tylu układek, więc musimy przeredagować tą układkę na mm, okoliczność kolejnego, y, kolejnej aktualizacji mojego dorobku, bo to jest na razie świeże, ale to rzeczywiście cenna uwaga.
Mhm. Mhm. Tak, tak, ale to ja tak się czepiam specjalnie, bo, bo chciałbym się dowiedzieć albo przypomnieć sobie, ile jest tych serii, ile jest książek poza seriami i, i, i zaraz przejdziemy do tych dwóch najnowszych.
No to dobrze, to ja też patrzę na ściągę w takim razie, bo tak na szybko to ja nie dam rady już.
No właśnie.
Więc mamy tak, mamy takie dwa moje flagowe tytuły, seria Stajnia w Pieńkach i seria Kobiety z odzysku.
No zaczęłaś od, od, no od końca, dobrze, niech będzie.
Od końca zaczęłam, bo są takie największe, najdłuższe serie, więc mamy tak, Stajnia w Pieńkach, czyli coś, co teraz właśnie się zakończyło siódmego czerwca premierową, premierą finałowego tomu.
Stajnia w Mhm. Mhm.
Mamy Kobiety z odzysku, czyli piątego.
Czyli piątego, tak? Piątego. Dobrze.
Mamy Kobiety z odzysku, mamy trzy tomy. Czwarty tom jeszcze w tym roku, to już obiecałam czytelnikom i już te wszystkie lamenty, że Stajnia w Pieńkach się kończy, to musiałam już coś na otarcie łez <laughs> tym moim czytelnikom wiernym obiecać.
Mhm.
I rzeczywiście z przyjemnością dopisałam jeszcze czwarty tom Kobiet z odzysku. Mamy jeszcze takie dwie miniserie, Śnieżna Grań, dwutomowa, dwutomowy cykl o stacji narciarskiej i o rodzinie Stachowiaków, którzy prowadzą na Podhalu taki biznes narciarski, bardzo taki rozbudowany i zaawansowany.
Aha.
No i jeszcze mamy taką ba- bardzo, bardzo mocno komediową serię dwutomową Wszystko nie tak.
Do tego mamy osiem, nie, osiem, zaraz policzę. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem książek pojedynczych i jeszcze trylogię poza seriami.
Tak zwanych poza seriami, tak? I to są takie powieści.
I jeszcze mamy cykl trzytomowy mm, z milionerem w tytule. To jest, to jest z kolei taki cykl o zabarwieniu erotycznym, który napisałam wspólnie z Jagną Rolską.
Mhm.
Kaprys milionera, upadek milionera i powrót milionera.
Mamy tutaj, jest oczywiście.
A widzę, widzę. Wszystko jest tutaj w studio, po prostu <laughs> cała wystawa.
Tak. Mamy to, tak. Zamierzamy tutaj bibliotekę taką stworzyć i, i, i będą książki. Tutaj będzie półka specjalna Izy Frączyk.
Bardzo mi miło.
Mhm. No bo z, z, zanim jeszcze yy, powiem... Ej, i to jest wszystko, tak? A jeszcze zapomniałaś o... Yy...
A, no jeszcze mamy tutaj ten taki, mamy tutaj jeszcze taki dodatek, który właśnie leży, widzę przed tobą, książeczka jest.
No właśnie, bo tam... Tak.
To jest takie inne.
Powinienem ją mieć na kolanie. <laughs> Na, na tą książkę.
Tak, tak, tak. Pisane na kolanie, czytane na kolanie i trzymane na kolanie. A dlaczego taki tytuł? I dlaczego taka okładka inna niż wszystkie moje dotychczasowe?
Mhm.
Bo to jest coś innego. To jest zbiór felietonów, to są, to jest krótka forma.
I chciałaś trochę tak pokazać, że, że to jest coś innego, tą, tą właśnie też, też tą okładką twardą, w twardej oprawie.
Okładka. Tak, tak. Przede wszystkim dlatego, żeby czytelnikom nie zrobiło, żeby nie wprowadzić ich w błąd, że to jest jakby kolejna powieść. To musiało być moje, ale takie inne, zupełnie coś innego, więc mamy kwiecistą, piękną okładkę, ale też tak trochę taką lekko odjechaną.
Mhm.
Mamy grubą oprawę przede wszystkim, no bo to jest zbiór moich obserwacji, przygód, wspomnień.
Mhm.
To inaczej, jeden czytelnik powiedział, że jemu ta okładka nasuwa skojarzenie z pamiętnikiem, z takim starodawnym sztambuchem.
No tak, tak.
I rzeczywiście coś w tym jest, tylko że ja bym tego nie nazwała pamiętnikiem, bo to wymaga pewnej jakiejś chronologii. Natomiast chętnie używam tutaj słowa wspominnik. <laughs> Ono nie istnieje, ale akurat tutaj bardzo pasuje mi.
Mhm.
Bo to są, to są wszystko moje przygody, moje przeżycia, wszystko na, na wesoło, wręcz na bardzo wesoło. I o ile bardzo, bardzo często pada pytanie z ust czytelników, ile Izabeli Frączyk jest w książkach Izabeli Frączyk, za każdym razem odpowiadałam, że nie, że nie ma nic, że nie ma Frączyk. A tutaj jest sto procent Frączyk.
Mhm.
To rzeczywiście, jeżeli ktoś chce zajrzeć troszkę do mojego życia, do moich, do moich szalonych zwierzaków, do mojego, do mojego męża i do naszego życia pełnego różnych zbiegów, do samochodu też, czy do dyktafonu nawet pozwalam
I do twojego sam- samochodu na przykład, bo tak... No,
Hmm.
zajrzeć, więc, tak. <laughs> więc zapraszam do lektury. Jest to krótka forma dla zabieganych, nie trzeba się wgryzać w akcję, bo po prostu czytamy kilka stron, mamy zakończony temat i, i potem możemy sobie czytać jakiś inny.
tak.
A czy to nie jest tak, że w pewien sposób teraz wraca pani do początków swoich, bo te początki to jest rok dwa tysiące dziewiąty, I w pewien sposób też notatki, opowieści tworzone na kolanie, na potrzeby chwili, notatki dotyczące psa przybłędy, tak? Które gdzieś przerodziły się no, w pani pisarstwo po prostu.
Tak, tak, bo od tego psa się zaczęło. Ja zaczęłam jego, jego przygody opisywać na forum internetowym i tam właśnie przy tym czymś dłuższym niż wpis, nie wiem, o opinię o odkurzaczu na przykład. I to zaczęło mi sprawiać frajdę. Ja tam odkryłam, że można gadać pisząc. Co dla matki małych dzieci uziemionej w domu było odkryciem po prostu kosmicznym, tak? Jakbym odkryła jakąś dodatkową planetę. I tam mnie namawiano właśnie, zacznij pisać, bo nawet jak piszesz o tym odkurzaczu, to się fajnie czyta, jakbyś napisała książkę, to byłoby super. Ja mówię, gdzie ja książkę, co wy ludzie? No ale tak się właśnie, tak się porobiło, że ta, to ziarno zostało zasiane, no i wykiełkowało, no i mamy co mamy? Mamy dwadzieścia trzy książki.
Mhm. Y, Pamiętam, że Remigiusz Mróz, który te dwadzieścia trzy książki to pewnie po trzech latach przekroczył, natomiast on stworzył taką opisaniu na zimno, taką opowieść trochę o tym, jak pisać, trochę też o sobie. Ty wybrałaś inną formę na, na takie podsumowanie, bo to też są refleksje dotyczące pisania i takich przygód pisarki w drogu. No, pa, mam tutaj taki felietonik Pani pisarka i pan pisarz. Przed chwilą bawiłem się nawigacją w samochodzie i przypomniałem sobie felieton, że czytałem twój felieton o nawigacji podczas pobytu zresztą na Śląsku.
Tak. Tak.
No my właściwie jesteśmy na Śląsku, tylko na Dolnym, na Dolnym, tak, tak.
Tylko nie na, nie na tym.
I, i to było takie, no takie napisane na kolanie do, w, w dodatku, no pisze się książki, ale na kolanie napiszę, co ja mam z tym wspólnego i jak.
Znaczy felietony powstały z kilku powodów.
Mhm.
Po pierwsze, przez kilka lat prowadziłam z Jagną Rolską bloga i tam zamieszczałyśmy nasze przepisy, właśnie nasze felietony, jakieś nasze recenzje i na potrzeby właśnie tego większość tych felietonów powstała. Plus powstały felietony na temat mojego psa Tornado, jego opowieści, jego przygody, na potrzeby z kolei tego forum.
Mhm. Tak.
Ja później musiałam je odtworzyć wszystkie, żeby móc je opublikować na blogu. Ja publikowałam też w prasie, jeszcze na różnych innych tam, w różnych innych miejscach w internecie. Tylko że wiemy, jak to w internecie jest. Ile żyje coś, co jest zamieszczone w internecie? No właściwie dzisiaj pyk, jutro nie ma. A to już minęły lata, nie chciałam, żeby to wylądowało na internetowym śmietniku. Blog przestał już istnieć, już go nie ma. I bardzo chciałam po prostu to wszystko zebrać w jedną całość i dać to czytelnikom do przeczytania, bo nawet jeżeli ktoś był wiernym czytelnikiem i followersem naszego bloga, to i tak nie czytał wszystkiego. No nie ma cudów, coś zawsze musiał przeoczyć. A tak ma szansę przeczytać to wszystko, co, co się nie zmieściło w książkach, a co było gdzieś tam napisane i wydane, opublikowane.
Naszego bloga, czyli
Blog świeżo napisane kropka p l.
No właśnie.
No ale mówię, już go nie ma, już nie
Mhm.
Mhm.
istnieje.
A ten y, zestaw takich felietoników y, Tornado, Tornado jeden, dwa, trzy, dziesięć to jest właśnie y, z tego, z tego blogu.
To jest właśnie to. Z tym, że właśnie cykl o tornado to chyba dziesięć felietonów i osiem telefonów Świat według Ciumka, to z kolei świat widziany oczami mojego kota, który notabene robi największą furorę chyba <laughs> wśród tych wszystkich tutaj publikacji zamieszczonych w tym wydaniu na kolanie.
Mhm. Tak, dziesięć. Mhm.
To kiedyś zostało wydane jako taki gadżet, jako prezent dla czytelników, którzy odwiedzą mnie na stoisku na targach książki w Warszawie. I to była taka po prostu broszura. No ale to był bardzo ograniczony, bardzo ograniczony nakład to był, to było takie, no to był taki gratis właściwie, taki materiał reklamowy, no ale to też się skończyło, bo to mało tego było.
Aha, było. Wyda.
Przez chwilę to jeszcze było jako funkcjonowało w sieci jako e-book, no ale jak już wydaliśmy to jeszcze raz tutaj w tym, w tym zbiorze, no to e-book też już znikł z internetu.
Mhm.
Natomiast wszystko jako e-book można przeczytać. Cały komplet teraz już na nowo.
Z, po, z poprzednich felietonów zapewne wiecie, że zasadniczo lubię ryzyko, bo cóż mi innego w życiu pozostało? Na dziewczyny nie pójdę, bo już nie mam z czym, to może chociaż nadrobię jakąś wyrafinowaną rozrywką oraz popularnością w internetach. Jak myślicie, dobry plan? To właśnie Ciumka pomysły, tak. A...
Tak, Ciumek ma różne, różne pomysły, różne przygody. On na przykład potrafił mi się wpakować, ja udzielam, nie wiem, wywiadu przez telefon jeszcze na żywo, a on mi się drze pod drzwiami. Rodzina oczywiście zapomniała, że mam wywiad. No to ja go wpuszczam do pokoju, żeby się nie darł, ale on zaczyna się drzeć i w pokoju. No to ja go za bety do dzieci. Równocześnie cały czas trzymając słuchawkę przy uchu i rozmawiając z panią redaktor i tego kota tyrpiąc i przenosząc z pomieszczenia do pomieszczenia, żeby dał mi święty spokój. On potrafił mi się położyć w samochodzie na tylnym siedzeniu. Ja wyjeżdżałam wtedy do Łodzi do, na audycję w telewizji. No i ja się obudziłam, właśnie ocknęłam się, że mam kota w samochodzie na pokładzie dwadzieścia kilometrów od domu, bo kot się obudził, jak odpaliłam muzykę, przyszedł, myślałam, że dostanę zawału, jak mi coś zaczęło chodzić koło mnie.
Mhm.
No musiałam zawrócić i Ciumka odstawić do domu.
Jak czytacie, proszę Państwa, drodzy czytelnicy książki Izabeli Frączyk, to musicie na kolanie również dołożyć do tej lektury przygody życiowe Izy Frączyk, a jeżeli jeszcze nie, czyta, nie czytaliście, to możecie od tego na przykład zacząć, a potem przejść do kolejnych powieści, o których będziemy za chwilę dalej rozmawiać.
No tak, to, to prawda.